O, słuchajcie, oglądajcie dzisiejszy odcinek do końca, bo będzie w nim zawarty kod rabatowy, także warto. Na co dzień mówimy Wam o najróżniejszych nowinkach technologicznych, które do tego nierzadko kosztują niemałe pieniądze i pochodzą od znanych wszystkim marek. Ten film będzie trochę inny. Kojarzycie może firmę Baseus? Wiecie, robią najróżniejsze rzeczy, na przykład kable do ładowania, gadżety i całkiem niezłe powerbanki. Jednak czy wiedzieliście, że w swojej ofercie mają także słuchawki bezprzewodowe? Jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie najnowszy film na kanale Technostrefa. Ja jestem Alo i zapraszam Was serdecznie. Musicie wiedzieć, że ten film powstał we współpracy ze sklepem R T V Euro A G D. Myślę, że pewnie nieraz spotkaliście się na przykład z kablami do ładowania albo powerbankami od Baseusa. Nie będę tutaj ukrywał, my także z nich korzystamy. Jednak dzisiaj porozmawiamy o słuchawkach bezprzewodowych. Mam w ręku dwa modele słuchawek od firmy Baseus. Oba kuszą przystępną ceną, ale i dobrą jakością wykonania czy wyglądem. Pierwszy z dwóch bohaterów to Bowie W X pięć, które chyba swoją inspirację czerpały od twórców najsłynniejszych białych słuchawek bezprzewodowych. Jest to model douszny, a co za tym idzie, charakterystykę ma otwartą. Wewnątrz znalazły się całkiem spore trzynastomilimetrowe przetworniki. Zarówno słuchawki, jak i etui zostały wykonane z błyszczącego tworzywa sztucznego, oczywiście w kolorze białym. Natomiast dla osób, które szukają czegoś nieco innego, dostępny jest także kolor niebieski. Całość prezentuje się dobrze, ale błyszczący plastik no, ma w zwyczaju zbierać rysy, a w tym przypadku niestety nie jest inaczej. Za sprawą swojej konstrukcji są wygodne i nie powodują dyskomfortu nawet przy dłuższym użytkowaniu. Na szczególną uwagę zasługuje jednak sterowanie. Pomimo tego, że jest to konstrukcja bardziej przystępna cenowo, to znalazło się tutaj sterowanie spotykane raczej w droższych słuchawkach. Na elementach wystających znalazły się sensory dotykowe, ale nie na ich szczycie, a na boku. Dzięki temu sterujecie uszczypnięciem, a nie dotknięciem. Jednak to nie wszystko, bo jest tam dostępny także gest przesunięcia w górę i w dół, dzięki czemu można łatwo i wygodnie sterować głośnością. Jeżeli chodzi o ładowanie i czas pracy na baterii, to tutaj jest przyzwoicie. Same słuchawki wytrzymują do około sześciu i pół godziny na pojedynczym ładowaniu, z kolei w połączeniu z etui jest to maksymalnie do trzydziestu godzin. Co do ładowania, jest tutaj do dyspozycji oczywiście U S B C, które jest już standardem. Drugi model to Bowie M Z dziesięć i to słuchawki dokanałowe zamknięte. Te już same w sobie oferują całkiem niezłą pasywną izolację od otoczenia, ale na pokładzie jest zarówno A N C, jak i tryb świadomości, które działają nieźle, szczególnie biorąc pod uwagę atrakcyjną cenę. Model M Z dziesięć dostępny jest także w dwóch wersjach kolorystycznych i jest to model czarny oraz biały. Niestety pod względem sterowania jest tutaj trochę gorzej. Do obsługi służą jedynie tapnięcia w sensor znajdujący się na szczycie słuchawek. Co jest natomiast warte uwagi, to obecność przycisku do parowania, który znalazł się zaraz przy złączu do ładowania, oczywiście U S B C. Natomiast jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, to słuchawki z włączonym A N C działają do około czterech i pół godzin maksymalnie. Z kolei w połączeniu z etui ładującym jest to do około dwudziestu godzin. Jest jeszcze jedna rzecz, o której Wam nie wspomniałem. Obydwie pary słuchawek od Baseusa, o których Wam tutaj dzisiaj opowiadam, mają wsparcie dedykowanej aplikacji. Z jej pomocą możecie sterować trybami pracy. Dla modelu W X pięć są to dwa dedykowane ustawienia, Music oraz Theater, które nieco zmieniają charakterystykę dźwięku. Dla M Z dziesięć jest to oczywiście A N C oraz tryb świadomości. Poza tym jest tam także korektor oraz cały szereg gotowych presetów. Aplikacja pozwala także na zlokalizowanie słuchawek w razie gdyby zdarzyło Wam się je zgubić. Słuchawki Baseus, o których mówiłem w dzisiejszym filmie, możecie kupić w sklepach R T V Euro A G D oraz na stronie euro kropka com kropka p l. Jednak specjalnie dla Was, jeżeli oglądacie ten film na premierę, przygotowaliśmy kod rabatowy, który widzicie w tym momencie na ekranie, ale znajdziecie go także w opisie pod tym filmem. Dzięki niemu możecie kupić te słuchawki jeszcze taniej, ale musicie się pospieszyć, bo ta promocja nie będzie trwała cały czas. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać koniecznie, co sądzicie o tych słuchawkach, który kolor może Wam się najbardziej spodobał. Sprawdźcie także nasz najnowszy film oraz oczywiście subskrybujcie kanał Technostrefa z dzwoneczkiem. Do zobaczenia w kolejnych filmach.